Się skryć może pod Twój płaszcz bezpiecznie.
Módlmy się przy tej pierwszej stacji za zmarłych księży biskupów, kapłanów, diakonów, za zmarłych braci, siostry zakonne i tych, którzy polecają się naszej pamięci i modlitwie.
Panie Jezu, który na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu Niebieskiemu najdoskonalszą ofiarę, zmiłuj się nad nami. Chryste Najwyższy, wieczny Kapłanie, Ty chciałeś, by Twoja ofiara była przez nas składana przez wszystkie dni, aż ponownie przyjdziesz w chwale. Zmiłuj się nad nami. Panie, który dla naszego uświęcenia i zbawienia dałeś zmarłym braciom naszym udział w Twoim świętym kapłaństwie, zmiłuj się nad nami. Pragniemy także polecić naszych bliskich zmarłych.
Matyldę Gawron, Jana Gawrona, Władysława Pyzię, Eugeniusza Pyzię, Janinę Pyzia, Stanisława Pyzię, Bronisławę Bartłomieja Pyziów, Antoninę Jana Myszkowskich, Adama Raszpla, Henryka Chrabosa, Ewę Grzyb, Teklę Niegłos, Mieczysława Porysia, Ryszarda Micka, Jerzego Turka, Władysława.